No to widzowie, jesteśmy już w kolejnej grze o nazwie Squid Game z krewetkami. Więc teraz zaczynamy teraz od normalnego Squid Game. Tak troszeczkę. No i dobra. Jesteśmy w łóżeczkach i budzimy się. Okej. Fajna muzyka. A widać świnka. Jest jeszcze, czyli skaczemy pod świnką. Czekajcie. No dobra, to idziemy. Idziemy, idziemy. Czekamy, aż się pierwsza runda zacznie. Mm, strażnicy jadą windą. No dobra, pierwsze to czerwone, zielone światło. Zobaczymy, jak, czy my, czy mi się uda przejść te wszystkie Squid Game. Te chodzi o te, teraz to, te Squid Game. Widzowie, a więc zostawcie pod koniec, po jak obejrzycie odcinek, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, dzwoneczkę, aby nie ominąć następnych odcinków. Popatrzcie, lider. Ojcie. Okej. Okay. Mega fajnie. Idziemy dalej.
Idziemy się zesrać. Słuchamy skibidi.
Dobra, idziemy dalej. Okej, jest minuta już. Mało czasu zostało, żeby przejść to. Idziemy, idziemy. Idziemy, dobra. Przeszłem, to było łatwe. Oj, lalka, lalka. To czekajmy na kolejny. Na kolejny ten tryb. Tryb. To lalka. Tak. Dobra, i koniec czasu. No, wszyscy przeszli i lecimy dalej z kolejnym zadaniem do wykonania. No i dobra. O, jesteśmy w windzie. Idziemy znowu tam do pokoju naszego. I jest... O, i teraz pieniążki wsypują się.
Ile? Jeden, jeden tysięcy. Dobra, lecimy dalej. I co teraz będzie? O, ciasteczka. No to dobra. Jakie wybrać? O, parasol. Dobra. Dobra. Skrobiemy ciastko. Oj, pękło, pękło. Pomalutku. Spokojnie. Strzelę, strzelę, ja się stresuję bardzo. Jest, dobra. No to czekamy dalej. Lecimy dalej. Lecimy dalej. Czekamy, aż się inni zrobią. I pokażę wam coś fajnego na zjeżdżalni. Można zjeżdżać. Dobra, lecimy dalej. Uuu, ile kasy. Czekamy dalej. O, światełko fajne się zapaliły na pomarańczowo. No i czekamy na kolejną rundę.
O. Mm, sześć, no. No i idziemy, jej. Zaczynam pierwszą rundę. Szybko. Start. Teraz będzie fajnie, jak przejdę to wszystko. Biegnij, biegnij. Dobra. Nie. Co mi się udaje? O, jest, w końcu. Teraz rzut z kamieniem. Każdy ma swoje i dobrze w sumie. I uwaga, rzut. Nie uda mi się. Rzut. Jeszcze raz. Jest! Ale się odbiło, widzieliście to, widzowie. O, teraz ten. Teraz musimy, musimy widzowie wycelować w zielone. Mamy taki jakby pasek biały. Musimy wycelować i mamy czas czerwony, żeby jak skończy się czas, się zacznie od nowa te, tego, tego chodziła. A teraz mamy to fa- coś fajnego. Które to jest moje ulubione? To jest najprostsze. Wystarczy fajnie kręcić i teraz robię tak, pyk, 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 pyk i pyk. Gotowe! Zrobiliśmy to. Czekamy, aż wszyscy zrobią. Ale wątpię, żeby wszyscy zrobili. Przecież każdy się spóźnia. Mają kilka sekund jeszcze. No to nie zrobią chyba. Jak mają najlepszy, jak są najlepsi, czyli progracze, no to zrobią szybko w ciągu, ja zrobię w ciągu minuty chyba. Widzowie, jak patrzyliście na ten, ten czas, to napiszcie w komentarzu, ile e, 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 czy ja <laughs> zapomniałem, co ja chciałem. Czy ja przeszłem na minutę, czy, czy na ileś sekund? Napiszcie mi w komentarzu, ile mi zeszło mi z tymi, z tymi mini, mini gierkami. Ale my lecimy dalej, bo się czas skończył.
Rozgadałem się. Chyba. A więc dobra, widzowie, lecimy dalej, bo no, trzeba lecieć. Mini gry te ze Squid Game z krewetkami. Musimy wszystkie zrobić, bo nie wiem, co zrobimy wtedy. Nic nie, co ja zrobię. Hmm. O nie, teraz schowany, dobra. Będziemy kręcić to, to taką korbką i będziemy się, zobaczymy jaką kulkę. O, widzieliście to, widzowie. Wypadła kulka. Jaką mam? Czerwone.
Cześć, jesteś szukany. Tylko u mnie to przynosi już.
Mm, okej. Skoro chcesz, że się z tą zamienić. Kto chciał się zamienić ze mną? Halo? Czy ktoś chciał się ze mną zamienić? Czy coś?
Krokodylo.
No dobra, nieważne. Zaczynamy rundę. Poczekajmy, aż się wszyscy schowają. To jest jak prawdziwe, zobaczcie. No serio, to jest prawdziwe. Tutaj. Czekamy, aż nas wypuszczą na poszukiwanie graczy. Okej, idziemy szukać. A my też ten taki. Dobra, lecimy. Knify, czyli jeszcze się schował. Musimy szukać. Ja tego nie przeżyję chyba. Nie ma tu nikogo, co jest? Wiedziałam, że to się może stać i...
Się
Okej. Ktoś jest?
Tak jak twoja baba. Dobre to jest.
Nie. Co jest? Nie, nie dam rady. Co teraz? Ktoś tu wychodzi, czy nie? Czekaj. No nie no. Czekajcie. Widzimy się za chwilę.